Jest branie, fajne wynurzenie spławika, spławik do góry. Branie typowo leszczowe. I jest ryba. Hej, witajcie, znajdujemy się na, dzisiaj na dzikiej wodzie. Dzikie wody słyną z tego, że w pakiecie mają podpórki. A dzisiaj zapomniałem podpórek, tych tutaj takich drewnianych, więc, więc nie było problemu, aby je skombinować, bo są już nad wodą wbite. Będziemy nastawiać się na płoć, przyłowem może być lin, karaś, ewentualnie jakiś okoń. Będę łowił na robaki, metoda spławik oraz feeder. Że zapomniałem podpórek, ale były na miejscu. Tak też zapomniałem wiadra, ale jest na miejscu. Co prawda trochę połamane, ale damy radę zro- zrobić tak zanętę, że nie będzie nam to przeszkadzało. Dzisiaj wędkarstwo, wersja dla ubogich. Zanęta płoć, rafish płoć, specjalna zanęta dostosowana pod łowienie płoci, taka ciemna, fajnie pracuje w wodzie, tak bardzo agresywnie. Drobno ziarnista, wsypujemy e, takie ponad pół kilograma, siedemset osiemset gram. E, moczymy to w wodzie, tutaj to się fajnie tak łączy. Sita żadnego z sobą nie mam, ale wydaje mi się, że nawet nie byłoby potrzebne. Mieszamy. Czekamy chwilę, aż wchłonie wodę i możemy nęcić. Jeszcze dodamy białych robaków, które też są dobrą przynętą, zanętą na płoć. Lepsza była pinka czy ochotka Jokers, ale niestety nie mam z sobą. Nie było w sklepie. Trzeba pilnować, aby te robaki za szybko nie pouciekały, bo wiadro ma kilka dziurek. Lepi się, lepi fajnie. Tak jak wspominałem, jest to dzika woda, zatem woda nie należąca do P Z W, nie ma tutaj celowych zrybień, więc pływa to, co, to, co ludzie tam kiedyś, kiedyś wpuścili lub to, co przypłynęło z rzeki, bo woda ma połączenie z rzeką, przynajmniej miała, nie wiem jak teraz ma, czy bobry nadal przekopały to, czy nie przekopały. Pierwszy zestaw e, będzie na zwykłym koszyczku, tym tradycyjnym. E, taki e, klasyczny zestaw, wersja taka starsza, fiderek oczywiście, koszyk trzydzieści gram, rurka antysplątaniowa, krętlik zagrawko, przypon ze trzydzieści centymetrów, na końcu haczyk numer dziesięć, na który nałożymy dendrobenę numer dwa, inaczej czerwonego robaka.
Na ten zestaw myślę, że może wziąć okoń, ewentualnie lin, który też tutaj występuje. Aczkolwiek płoć jak najbardziej też. Dajemy nasz koszyczek, my wsadzamy do koszyczka zanętę. Możemy lekko ucisnąć i rzut po rybę tak zwany. Będę rzucał tak pod linię brzegową. O, elegancko ustawiamy nasz y, feder na podpórce, włączamy wolny bieg, gdyby coś dużego mogło, jakby coś dużego wzięło, to by nam wędki nie wciągnęło, tylko by z wolnego biegu wysyłało żyłkę. Pierwsza wędka zarzucona, teraz bierzemy drugą wędkę, jest to metoda, metod feeder, koszyczek sześćdziesiąt gram, wędka Mikado Threshold do stu gram wyrzutu, więc spokojnie, yy, spokojnie koszyczek wystarczy. Przypon zrobiłem sobie z żyłki, aczkolwiek przypony do metody, czy takie koszyczki też u nas kupicie w sklepie. Zanęta na płoć nadaje się również do łowienia do metod feedera jako metod mix, co zresztą zaraz zobaczycie. I na tym zestawie damy mm, sztuczną kukurydzę. Mam tutaj sztuczną kukurydzę, taką kukurydzę pop-up. Nie było, nie miałem, nie miałem w domu normalnej kukurydzy, a teraz w sklepie też ostatnio nie byłem, po drodze sklepy jeszcze były zamknięte, więc zawsze w pogotowiu mam sztuczną kukurydzę pop-up, która też jest według mnie fajnym rozwiązaniem. Bierzemy, ojej, spadła, zabrudziła się trochę, ale to nie przeszkadza, w wodzie, w wodzie się umyje. Przebijamy tę kukurydzę, nakładamy na włosa. Igły do przebijania kulek kukurydzy też kupicie u nas w sklepie, jak ktoś chętny. Kukurydza, jak widać, założona. Teraz yy, kładziemy zestaw do foremki, uzupełniamy go zanętą i robimy tak zwany ten odcisk. Zaciskamy szczelnie, dobrze. I proszę bardzo, gotowe. Taki zestaw idzie do wody. Kładziemy wędkę. Miałem pierwsze branie na tym feederze, bo już coś skubnęło. Szczytówka naprężona, wolny bieg włączony. Ostatni zestaw to będzie spławik. Ustawiamy grunt około siedemdziesiąt centymetrów, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu centymetrów, bo tutaj jest tak z osiemdziesiąt centymetrów wody w tym miejscu, gdzie będę łowił. Spławik mam mm, trzy i pół gram. Zakładamy świeże robaki.
W sumie zacznę od jednego białego robaka. Zobaczymy, na którą wędkę najwięcej ryb złapiemy. Zarzucamy kilka metrów od brzegu i możemy przejść zaraz do nęcenia. Formujemy na początek z dwie kule, ze dwie, trzy kule zanętowe, które od razu po uformowaniu wrzucam do wody, aby tu mamy branie. Cały czas coś już na fiderku bierze. Zaraz trzeba będzie zaciąć i zobaczyć, czy ryba nie siedzi. Tak, nie wiem, czy widzicie. Jest branie. Było branie. Coś już skubie. No dobra, podnęcimy sobie pod spławik. Druga kula. O, branie na spławiku też było, od razu po zanęceniu. No dobra, na razie dwie kule zanętowe. Aj. Zanurzyło cały spławik. I na fiderku drga. Ojej, na dwóch wędkach jednocześnie. Zacinamy, zobaczymy, czy przypadkiem coś nie siedzi. Nie wiem, czy coś jest, czy nie, nic nie czuć. Ale siedzi coś, tak, jest płoć. Tak? Jest płoć na, na czerwonego robaka. Chwilkę po zarzuceniu. Taka płotka. Dobra, odczepiamy. Odkładamy wędkę. Rozkładamy siatkę, bo na razie do siatki będę wrzucał ryby. I lecimy dalej. Jest branie, fajne wynurzenie spławika. Spławik do góry. Branie typowo leszczowe. I jest ryba. Jest kolejna płotka. Prawdopodobnie płotka. Tak, jest kolejna płoć. Fajne branie było takie typowo leszczowe, nawet się udało nagrać. Spławik aż do góry wyszedł. Taka. Dzisiaj trochę ich połapę. Ostatnio jak tutaj byłem, to tylko dwie złowiłem, kilka mi się zerwało, a dzisiaj fajniej biorą. Nie są to jakieś duże płocie, ale dzisiaj taki, takie treningowe łowienie. Nie jest to łowienie karpi po dziesięć piętnaście kilo, tylko płotki dla odmiany. Też fajna zabawa. Na spławiku również jest płotka. Nie wiem, czy ja będę dał radę łowić na trzy wędki jednocześnie, bo brania są. Taka nieduża, no ale jest.
No i tak to leci. Jednego dnia ciągasz karpie po dziesięć kilo czy jesiotry po czterdzieści kilogramów, a drugiego dnia ciągasz takie płocie. Ta chyba największa, ale taka strasznie długa. Wydłużona. Łapczywe, bo nie, niektóre głęboko haczyk połykają, na przykład jak ta właśnie. Ale mam do tego specjalny wyhaczacz. Byleby napiąć żyłkę i haczyk wypięty. Dwa, jeden, spławik feeder. Na kukurydzę pop-up na razie nic nie bierze, ale to jest na grubszą rybę. Na spławik co chwila są brania. Takiej wielkości płocie biorą. Na federa też co chwila są brania, ale nie wszystko udaje się wciąć. Tam na czerwonego robaka łowią, taki trochę większy jest i może te płocie mają gorzej go połknąć. Fajnie by było, gdyby coś większego uderzyło, no ale... Ale na razie takie płotki biorą. Pirueta robi, kręci się. No i mamy też na federku rybę. Wędka się wygina, ja ciągnę płoć. Dwa, dwa. Wydaje mi się, że gdybym łowił na federa na, na białe robaki, to miał więcej ryb niż na spławik. Ale że łowię na czerwone, to troszkę, troszkę może być to wyrównane, albo więcej będzie na spławik. No i to dokładamy jednego białego robaka. Dawno nie było nęcone, więc trzeba będzie podnęcić, bo już brania są troszkę słabsze. Zarzucamy wędkę. Formujemy kulę zanęty. Akurat zanęta na płoć nam bardzo dobrze wyszła, bo, bo gdzie nie jesteśmy, gdzie nastawiamy się na płocie, to akurat te płocie idzie fajnie połowić, już nie pierwszy raz. Jak ktoś ogląda filmy regularnie, ten doskonale o tym wie. I co, jedna kula zanęty. I wydaje mi się, że zaraz powinna wpaść jakaś płoć.
Takie wrażenie, że na spławiku oraz na, na federku jest ryba. Najpierw zaczniemy od spławika, bo spławik to mi odjechał. Tak, na spławiku jest ryba. Nie jest to duża. Jest to oczywiście płoć. Taka oto płotka. Chyba najbardziej uniwersalny kanał na YouTube prowadzę, tak mi się wydaje, bo takiego przekroju gatunku, gatunkowego ryb nie ma chyba nigdzie indziej. Są płocie, karasie, liny, leszcze, karpie, nawet tupyki kiedyś były, węgorze były, amury, bolenie, to konie, masa, masa innych ryb. Co chwila coś nowego i już mam taką świadomość, że na tym naszym wędkarskim YouTubie zaczynam wrzucać filmy z takimi największymi rybami. Może nie ten dzisiejszy film, bo dzisiaj te rybki są malutkie, ale ogólnie jak tak przejrzycie sobie kanały nasze wędkarskie na YouTube, na tym naszym polskim YouTubie, no to chyba, chyba ja wrzucam e, filmy z tymi takimi największymi rybami z różnych gatunków. Nie chodzi tylko o same karpie, tylko chodzi też jeszcze o inne gatunki. A tutaj jest ryba, czy nie ma? Chyba też jest. Nie, nie ma jednak. Jednak się myliłem. Ale na spławiku już po zarzuceniu jest kolejna. Tak działa zanęta RaFish. Jest kolejna płoć, jak widzieliście, było zarzucenie, ściągnięcie federa, nie ściągnąłem federa, a jest już kolejna płoć. Co piętnaście minut trzeba zanęcać kulą zanęty, bo po piętnastu minutach ryby nie biorą, tak średnio po piętnastu minutach. Potem walimy kulkę zanęty, minuta, pół minuty, kilkanaście sekund i ryby już są w naszym polu nęcenia. I tak jak mówiłem, było zanęcone i jest już branie. Jak widać, ryby fajnie w zanęcie żerują, bo co chwila coś się płoszy. Zanęta akurat płociowa u nas bardzo agresywnie pracuje, więc ściąga ryby z dużej odległości. Było też branie na fiderze, więc jest branie po braniu. Ledwo nadążam z nagrywaniem, jak nie na spławiku, no to na, na federku. I jest branie na federku, <laughs> tylko kurczę, kiedy włączam kamerę, to samo przestaje brać. Zaraz zobaczycie, pewnie płoć wyciągnę. No gdy nagrywam, to nic się nie dzieje, gdy zaraz wyłączę kamerę, to zaraz będzie szturchało feederem. Spróbuję włączyć kamerę, to znów się nic nie będzie działo. I tak to leci. Za to na spławiku udaje mi się nagrać branie. Jest pewnie płot, zaraz zatniemy. No i jeszcze też takie małe info, bo czasami niektórzy piszą, że ciągle tylko ten sklep reklamujesz, ciągle teraz tylko reklama, sklep. No normalna sprawa. Dzięki temu sklepowi możemy częściej na ryby jeździć, częściej te filmy nagrywać. To jest też e, źródło utrzymania się, źródło finansowania takich wypraw wędkarskich, no i nie tylko.
Dalej kolejną sprawą jest to, że tam niektórzy piszecie, że nie wszystko sami robimy. No zanęty, kulki robimy akurat sami, pelety też, ale, ale na przykład woblery, nie woblery, inne rzeczy importujemy, dystrybuujemy czy kupujemy z hurtowni. No i to jest normalne, na przykład koszyczków do metody też sami nie robimy, też je kupujemy i sprzedajemy. Na tym polega biznes, na tym polega sklep, że kupuje się z hurtowni taniej i sprzedaje się troszkę drożej, aby coś na tym zarobić. Jeśli komuś ceny, nie, ceny się nie podobają, to oczywiście nie musi kupować nic na siłę. Sprzedajemy to po takich cenach, jakich nam się opłaca. dwadzieścia procent zawsze zabiera państwo na podatku e, liniowym. pięćset dziewięćdziesiąt ZUS, trzysta złotych miesięcznie biuro rachunkowe, więc tych wydatków jest bardzo dużo. No i też same koperty, e, koperty, wypełniacze do paczek i poświęcony czas, więc wypadałoby coś tam przynajmniej zarobić. No, tak szczerze. Tak sytuacja wygląda. Dobra, federek zarzucony, czekamy na branie. Znacie ten widok, no nie? Taki porozciągany robak. Nawet brania nie było widać, ale coś posmutkało go. Ryby żują ro- robaki. A teraz z bliska możecie przyjrzeć się płoci. Fajnych kropek takich czarnych ma bardzo dużo. Tutaj mamy tą linię. Podobno przez tą linię to tutaj, tutaj na środku ryby się kontaktują ze sobą. Ile w tym prawdy, to nie wiem. Przynajmniej taką teorię słyszałem. A tutaj brak łuski. A tam gdzieś jest hasz, haczyk w pyszczku. Widać nawet, zaraz go wyjmiemy. I fajne czerwono-pomarańczowe oczko.
No i znowu na dwóch wędkach jednocześnie było branie, ale wpierw zaczynamy standardowo spławik. Na spławiku już coś tam jest. Płotka na federku też branie, nawet może się nagrało takie skubnięcie. I tym akcentem będziemy kończyć nasz dzisiejszy filmik. Taki luźny filmik z łowienia płoci, które głęboko połykają haczyk. No dobra. Już nie będę zmieniał robaka, jeszcze raz tylko tego sobie zarzucę. A ściągnę federa, zobaczymy, czy na federku też coś jest. Chyba jest coś, tak mi się wydaje. Ale mogę się mylić. Jednak się mylę. No dobra. W tym filmiku to tyle. Bardzo wszystkim dziękuję za obejrzenie. Do następnego. Standardowo zapraszam w linki podane w opisie.